U wszystkich <laughs> youtuberów problemy z odpalaniem, a u nas odwieczny problem <laughs> z powietrzem w Matizie. Tak powietrze zeszło, że, że aż opona odstała od felgi. Ale to nic. Jadę do kuzyna zmierzyć przyczepkę. Tego dzisiaj na zdrowo, rowerkiem. Tutaj moja najmniejsza działka e, z pszeniczką po kukurydzy. Tutaj akurat e, kukurydza skoszona wcześniej, posiana orkowo. No i to całkiem, całkiem nieźle. E, trochę za późno tu już się wybrałem z nawozami ostatnio, ale nie ma tragedii. Trochę się, e, trochę się koła odbiły, ale nie jest źle. O, pod góreczkę trochę czuć rowerek. O, ze z górki już trochę lepiej. O, uchylona brama to jedyna oznaka. Wizyta listonosza. O, takie wygody na wsi. Chlebek na płocie. Można iść na śniadanko. E, przyczepka prawdopodobnie będzie dobra. Zobaczymy, jak zajedziemy, no ale e, jeżeli łyżka nie wejdzie nam, że tak powiem, na podłogę, to mamy, e, mamy pieńki na podstawkę, także jakoś ją tam zapakujemy. Rowerek do garażu. O, wystarczy na dziś tego treningu. Śniadanko zjedzone i lecimy.
Na chwilę przewodnik wcale nie
Udało się dotrzeć na miejsce. Łyżeczka no dosyć spora e, względem e, tej naszej starej. Zaraz zrobimy e, pierwszy test.
Tutaj dosyć, dosyć masywny ten materiał. I tutaj fajna, e, fajna taka stopka wspawana jest na dole. E, no w naszej łyżce tego nie było. No i tutaj na dole od e, szorowania po murkach w kurniku trochę jest przytarta. Wydaje mi się, że też, a może ona po prostu tylko tak stoi w tym, w, w przyczepce. Tu ma podłożone kantówki. Myślałem, że może jest bardziej pochylona, bardziej się będzie zamykać. Ale ten spód ma chyba trochę dalej wysunięty. No nie wiem, zaraz, zaraz zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie działać. Tu jeszcze po ładowaniu kuraków nie zapięte bolce. Znaczy zapięte w sumie. O! Zabezpieczenie wideł. O. Dobra. No, jest kawał szufli. Zrobimy szybki test pojemności. Ładowarka na pusto ze mną osiem osiemset sześćdziesiąt. Jedziemy nabrać i zobaczymy, ile to wejdzie w tą łyżeczkę. Tutaj stara ładowarka po wczorajszym załadunku. O! Bez napędu pewnie nie pójdzie. O, dało się. Nie będę brał takiej mocno naprawdę pełnej, żeby dojechać do wagi, nie narozsypywać, ale no. Jakaś tam orientacja będzie. Co i jak. Mamy dziesięć osiemset czterdzieści, więc równiutko dwie tony pszenicy, a nie jest jeszcze taka e, nabrana pełna jak przy załadunku. Także myślę, że jakieś dwa sto, nawet dwa sto z kawałkiem śmiało wejdzie, także całkiem, całkiem nie najgorzej.
Tak się łyżeczka prezentuje na nowej ładowarce. E, jej wymiary to dwa i pół metra szerokości. E, tutaj podłogi według producenta mierzonej jest metr czterdzieści. E, tutaj całkowity wymiar, powiedzmy, od brzegu lemiesza do końca łyżki jest prawie metr pięćdziesiąt i wysokości ma metr dwadzieścia. E, z tego co się orientuję, to chyba ma e, niecałe trzy metry sześcienne, bądź no coś, coś koło tego. E, pszenicy wrzuciłem w nią dwie tony, chociaż nie była pełna, tak jak mówiłem, bo tutaj, żeby nie narozsypywać sobie. No ale co, tak wygląda. E, no i co to więcej? No łyżka jak łyżka. Tutaj te mocowania e, widzę, że są nieco e, cieńsze niż w, w starych łyżkach, bo tam z tyłu, e, z tyłu stoi nasza mała e, budowlanka. No ale co, myślę, że skoro producent tak to robi, to musi się to jakoś sprawdzać. Dla zainteresowanych zapraszam na e, stronkę Volantu, tam e, są ceny, nawet nie wiem, czy są ceny podane, ale koszt takiej łyżki około dwunastu tysięcy netto. Sporo kasy, ale wykonanie e, dosyć, dosyć fajne, mi się podoba. Tutaj e, te, te stopki na pewno, na pewno to będzie e, spełniało swoje funkcje. No i oczywiście lemierz dwustronny, hardox przykręcany. E, W pierwszej łyżce, w pierwszej łyżce mieliśmy go e, przyspawanego i mógłbym powiedzieć, że drugi raz nie chcieliśmy popełnić tego błędu, ale tamtą łyżkę dostaliśmy z ładowarką razem. Człowiek jeszcze nie był tak doświadczony jak, jak, jak teraz. No i od razu sobie wzięliśmy lemierz przykręcany. No jest dwustronny, więc jak nam się zjedzie, to odkręcamy albo ucinamy śruby. Komplet śrub nowych najlepiej trzeba dać od razu, bo, bo te śruby się zliżą. No i druga strona, no co, do założenia normalnie.
Myślałem, że będzie bardziej pakowna, ale to ciężko tak określić na sucho. Zobaczymy podczas załadunku. W tym tygodniu jeszcze pięć aut do załadowania. W następnym pewnie będzie, nie wiem ile paszy przyjedzie, ale pewnie ze cztery. Także e, trochę się nią pobawimy teraz i będzie, będziemy wiedzieć co i jak. Na razie czekamy na mróz i na wjazd dalszy z nawozami. A przy okazji już jak jeżdżę ładowarką, to podjadę e, zgarnąć błoto z drogi. Akurat mam gumę u siebie na magazynie, to też taki nasz nowy nabytek. E, trochę zamiast zamiatarki może e, poszliśmy w stronę takiej gumy, żeby na kurnikach, e, czy w trakcie mycia, czy jeszcze przed myciem przelecieć sobie posadzkę, żeby ją tam oczyścić jeszcze z takiego e, pyłu. Tutaj e, taki gnój z pieczarek chłopaki przywieźli sąsiadowi. No i co, trzeba to trochę zgarnąć, bo to tak nie może być, paskudnie to wygląda. Taka sąsiedzka pomoc. Guma jest dosyć szeroka, bo ma trzy i pół metra szerokości. O, jakiś samochód jedzie naprzeciwko, może jakoś się miniemy. Guma ma trzy i pół metra szerokości, także prawie całą drogę na raz można by było zająć. Przejadę to póki jest świeże, bo potem jak zaschnie, to będzie, e, będzie ciężko to zgarnąć. O, dróżka ogarnięta, a na firmie kolejne dostawy pszenicy. Akurat dzisiaj słoneczko ładnie świeci. Jakby to dziadek powiedział, na mróz. I w sumie dobrze. Może, może się uda jutro rano e, w końcu z tymi nawozami ruszyć. A my w drogę po okolicy. Op! Trochę papierków do rozwiezienia. E, przełom miesiąca. Trzeba dopinać papiery firmowe. E, porozwozić trochę faktur.
No i co, taki, jak ja to mówię, taka moja kolenda, można powiedzieć comiesięczna, po klientach. Część osób przyjeżdża, podpisuje, część, e, część gdzieś tam to olewa, jak proszę, a papiery muszą się zgadzać. O, tu droga fajnie posprzątana, ale z drugiej strony teraz wyjeżdżał. No nic, najwyżej jeszcze się później wybierzemy. Z gumą to się zgarnie. Tylko jak mi to zjeżdżą, to ciężko będzie to ogarnąć, no ale cóż, nic nie zrobimy. Papierkowa robota trochę ogarnięta, ale nie do końca wraz. Ale szybki e, załadunek pszenicy, czyli nowa łyżka. E, dziś będzie już sprawdzona. Załadowanych jedenaście łyżek. Zobaczymy. E, wolę dosypać niż, niż potem ujmować. Sypywanie tymi szyberkami to taka trochę gówniana robota. Lepiej te pół łyżki ewentualnie dowieść. Już na przyszłość będzie rozeznanie, ile tam mniej więcej można się spodziewać po tej łyżce. O, rozłożenie ładunku na całej powierzchni naczepy. Najprostszym sposobem przyhamować dobrze trzeba. No zobaczymy. jedenaście łyżek, no to powinno być jeszcze i tak. O, za mało. Ha. Jeszcze jedną e, można śmiało przywieźć, trzydzieści siedem i pół tony, także dwanaście łyżeczek można pszenicy śmiało ładować. To jest ogromny plus wagi na magazynie. Za mało dosypujesz, za dużo odsypujesz. Bez nerwów, bez jakichś tam potem e, problemów na firmach, że jest albo za mało, albo za dużo, coś się nie zgadza. Ale akurat w naszym przypadku, e, gdy prowadzi się skup, no to no nie widzę innej opcji.
Waga, no dosyć spory może koszt, ale w sumie sama waga to jeszcze jako tako, ale wszystkie papiery do niej, za kawałek kartki z legalizacją płaci się kilka tysięcy złotych. No ale niestety w takiej branży papiery muszą się zgadzać. Tak jak się śmiałem przy wyjeździe z fakturami, tak samo i takie różne e, rzeczy. Również różne jakieś certyfikaty i tak dalej. Papierów jest multum, jeszcze trochę za mało. trzydzieści dziewięć trzysta to jeszcze niecałą tonkę można dorzucić. W sumie bardzo lekki samochód, trzynaście dziewięćset ważył. Także dwadzieścia sześć ton na pełnym legalu. Samochód załadowany. No i co, zamykamy na dziś interes. Jest która? Dopiero w sumie osiemnasta, więc jeszcze jadę. Jadę jeszcze trochę tych papierków porozwożę, tych faktur, pozałatwiam. I rano, miejmy nadzieję, ruszamy z nawozami. W sumie nie spieszyłbym się tak z tym sianiem, bo jeszcze nadają przymrozki takie po minus jeden, minus dwa. Chyba teraz tylko co na dzisiaj te minus pięć. W sumie miało być już minus pięć, ale było minus dwa. Dzisiaj też tak nadają, ale widzę, że już mocny mrozek się bierze, już nawet teraz. Więc, e, więc co, no jest nadzieja, że, że trochę to przymrozi. No i mówię, nie gorączkowałbym się tak z tymi nawozami, bo to wiadomo, nie jest to jakiś tam wyścig, ale no na naszych działkach, jeżeli popada, e, znaczy popada, popadać to popadało, ale no w obecnym, w obecnej chwili, jeżeli przyszłoby wysiać te nawozy bez mrozu, no to nawet nie ma opcji na wjazd, bo miejscami jeszcze stoi nawet woda. Na działkach z rzepakiem, w sumie na jednej nie byłem już dłuższy czas. Tam wygląda to nie najgorzej, ale, ale też jest taki mokry dołek. No i co mogę powiedzieć, no. Nasze działki tutaj okoliczne nie rozpieszczają, bo ogólnie, e, ogólnie dużo takich, o, ciemno się zrobiło. Ogólnie dosyć sporo takich różnych bielic i tak dalej, także no warunki, e, warunki dosyć średnie. Schowam jeszcze Zetorka. O, jeszcze. A, prezes nie gasił go. Czyli sobie trochę popyrkał.
Jutro jak skończymy siać, to trzeba go... O kurczę. Słabiutko widać. Zaraz trochę światełek włączymy może. O. Nie jest najgorzej. Rozsiewacz zatankowany. E, o, bo akurat e, no akurat na jedną działkę, znaczy na jedną działkę, w jedną stronę, w którą jedziemy, tam na te dwie działki z pszenicą, e, pójdzie mi niecałe, po niecałe, po niecałej tonie sprinta i, i, i mocznika, dlatego wsypałem sobie po pół big baga. W sumie miałem sobie e, zrobić taki ten zaworek. O, dwójeczka. E, miałem sobie dorobić taki zawór do, do wysypywania z big bagów, ale na boczku robi się cięcie, trochę łopatą się wygarnia i też nie jest najgorzej. Kombinacja w tym roku z tymi nawozami. E, sporo tych hektarów teraz się zrobiło. O, będzie ciemno. Sporo tych hektarów się zrobiło. No i co, trzeba się trochę z tym bawić. No to co, trzeba załatwiać popierki i jutro, miejmy nadzieję, o, gdzieś spodem podczas siania przeciągnąłem po jakiejś grudzie ziemi i zawór od e, zbiornika, od pneumatyki się zruszył. Powietrze ucieka, już nie będę tam właził dzisiaj, bo jestem w, w miarę czystych ubraniach. No i co, jutro rano będziemy próbować.